Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Ja bym chciał złożyć oświadczenie, że nie, załoga nie ponosi y, odpowiedzialności za to, za słowa, jakie padną w y, momencie kręcenia tego onboardu, y, a za wszystkiemu winien jest konie Rafał.
Treści, tak, materiału.
Konie Rafał, konie Rafał, koń Rafał.
Koń Rafał, koń Rafał. Jo.
Tak jest. trzydzieści, piętnaście, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. Prawy trzy i dziesięć. Lewym przytnij między krzaki i wypuść. Przytnij i wypuść. Następnie prawy między krzaki, ojoj, wypuść. I lewy jeden. sto. Schamuj na końcu, tutaj możesz troszkę szybciej pojechać. I prawy dwa na wprost bramy, przez bramę, na wprost. Złóż się ładnie. siedemdziesiąt. Na końcu prawy jeden za beczkę. Podwójnie przez bramę. Lewy cztery. Podwójnie przez bramę i trzymaj prawą. Trzymaj prawą. I teraz lewy dwa. Do prawy jeden. Prawy jeden. Przez bramę. Na końcu lewy jeden z uwagą przez bramę. sto. Szykana od prawej. Od prawej. I lewy cztery długi. Przez bramę. Schamuj prawy jeden. Trzymaj prawą na wyjściu. I lewy trzy nie tnij. Przez bramę. Lewy dwa. pięćdziesiąt. Schamuj przed tablicą. Lewy dwa nie tnij z uwagą. I lotna. Jedziesz, jedziesz. I stop.
Pięknie, dziękuję.
Dzięki.
dwa piętnaście.